Dzień dobry, witam Was serdecznie. Robimy sobie e, szybkie czytanko, co dobrego idzie e, do wodnika. Co dobrego zbliża się do wodnika, co dobrego dla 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 wodnika. Co dobrego? Pokażcie nam karty, co dobrego idzie do wodnika. Zobaczymy sobie, co idzie do wodnika. Co dobrego dla wodnika, co dobrego do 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 wodnika. Jest super. Co my tu widzimy w tle czytania? No coś, coś nowego. Jest jakaś szansa, szansa na, na coś nowego. Może to być zmiana pracy, początek jakiegoś projektu, jakiegoś etapu. Bardzo fajna, pozytywna karta. Macie w tle czytania. Coś nowego przed Wami, szansa na coś nowego, tak? Co my tu mamy? No co idzie do wodnika dobrego? No idą dobre rzeczy. Wodniki mają w sobie, idzie do Was taka wewnętrzna moc kreowania swojego, swojego losu. Macie tutaj wszystko, co potrzeba. Jesteście tacy, będziecie tacy, tacy sprawczy, tacy, tacy twórczy, takie, no taka energia z góry i wsparcie. Będziecie mieli opiekę. I to, co będziecie chcieli sobie wykreować, stworzyć w, w swoim życiu, no to Wam się będzie, będzie spełniało, tak? Będzie Wam się to wszystko udawało. I tutaj jest to poparte taką piękną kartą. Macie tak przepiękną kartę, muszę Wam ją pokazać. To jest karta gwiazdy, to jest spełnienie marzeń. Zobaczcie, jaka piękna gwiazda. Taka piękna pani, która przelewa um, wodę z dzbanów. No super energia, bardzo, bardzo pozytywna. I tu jest takie, no, takie, takie wsparcie z góry, tak? Tutaj macie, macie ochronę z góry, macie ochronę aniołów, tutaj wsparcie, kosmos jest po prostu z Wami i wszystko, co sobie zamarzycie, no będzie Wam się tutaj spełniać, tak? To jest karta mega pozytywnej energii, sukcesu, spełnienia marzeń, także um, bardzo fajna energia, bardzo. Będzie jakiś um, Jakiś taki e, może też e, chwilowy, e, chwilowy odpoczynek, e, chwilowy odpoczynek i takie e, zbieranie, e, zbieranie siły na, na coś nowego, na to, żeby ruszyć dalej, bo dalej jest ostro z kopyta, bardzo pięknie, bardzo jest pięknie ostro z kopyta do przodu, czyli co sobie zamierzycie, zamarzycie, e, macie, no ruszycie bardzo ostro do przodu, tak? Czy to będzie w życiu zawodowym, czy, czy w prywatnym, no to to jest tutaj taka bardzo świeża energia, taka młodzieńcza i tak, tak dużo siły, wiary, że, że to się uda. Jest taki ogromny zapał, tak? Zapał, który no, wspiera ta jeszcze opatrzność z góry, także wszystko tak bardzo, bardzo pozytywnie tutaj wygląda. No i co ja jeszcze widzę? No jest przepiękna pani. Niektóre wodniki tutaj będą miały romans, bo to jest bardzo pani piękna, namiętna, gorąca. Także idzie coś bardzo fajnego do niektórych z Was. Coś bardzo gorącego, takiego no, pikantnego, jakaś, jakaś piękna pani dla mężczyzn, no, jakieś takie płomienne, płomienne relacje idą, tak? Coś bardzo, bardzo ognistego, tak? Tutaj będzie się dużo działo, będzie się dużo działo, jest, jest, jest dużo działań. No i w niektórych życiu z Was może pojawić się jakaś osoba spod znaku panny, bo tu mam to, um, obok mam kartę panny. A dla niektórych będzie taka potrzeba troszkę medytacji, samotności, takiego przemyślenia sobie czegoś. Tak, część z Was będzie odczuwała taką potrzebę odsunięcia się na bok od czegoś, od kogoś i nabrania takiego dystansu, żeby na coś tak spojrzeć sobie z boku, na, na spokojnie i podjąć jakieś tam decyzje, mieć nowe takie świeże, świeże przemyślenia. Ale w ogóle no fajny, fajny macie ten rozkład, bo tutaj pierwsza i ostatnia karta, tak? Czyli tu wy będziecie tymi, tymi takimi kreatorami swojego, swojego losu. Tutaj jest tak dużo tej takiej energii sprawczej, dużo tego działania i ta opatrzność z gwiazd, to wsparcie takie z góry, no jest super. No tutaj wszystkie karty są pozytywne i piękne, naprawdę bardzo fajne. No i ten płomienny romans i jakieś działania i taki, taki, tak cały czas będzie się coś działo, tak? Będzie taki, takie parcie do przodu. Także bardzo fajnie, nie?
No same dobre rzeczy do Was idą. Także życzę Wam, żeby Wam się to, to spełniało, tak? I, i trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia.